W takim razie spójrzmy na palnik, jak się pali Pantera. Na palniku właśnie możemy zobaczyć, że no koteł wzbudził się do pracy, e, troszeczkę większy wiatr, ale on właśnie jest w granicy trzydziestu pięciu procent właśnie w chwili obecnej. Przy dmuchawie trzydzieści cztery waty, która ma zakres w moim przypadku od dwudziestu siedmiu do czterdziestu czterech procent. Właściwie mamy trzydzieści pięć procent. Spójrzmy na palnik, jak właśnie mm, to wygląda. Wszystko fajnie dopalone, bezproblemowo, kopczyk na fajnej pozycji, deflektor spalin jak najbardziej czysty. Spójrzmy oczywiście, boki kotła właśnie można zobaczyć, że jest bardzo fajnie, bym powiedział.
Na boki.
Ale spójrzmy oczywiście na strukturę popiołu, bo to nas jak najbardziej interesuje. Popiołu no troszeczkę jest, ale tu jest akurat spalono już około pięćdziesięciu pięciu kilogramów.